Haiku. Blask podobnej do słońca wielkiej gwiazdy widocznej nisko na horyzoncie oświetlał nieboskłon i powierzchnię planety. Dzień wstawał, a trzy księżyce zawieszone pośród nieskończonych gwiazd zachodziły powoli. Jasna, złotawa łuna objęła biały but, który dotknął skalistej ziemi. Chwilę później drugi. Kurz uniósł się na moment w powietrze. Jednak prędko opadł. Promienie musnęły najpierw nogi, później tors, a na koniec głowę wysokiego mężczyzny w skafandrze. Światło odbiło się od przeźroczystego hełmu. Astronauta wyciągnął przed siebie dłoń odzianą w grubą rękawicę, by osłonić brązowe, skośne oczy przed blaskiem. Jednocześnie zwróciwszy głowę w stronę drugiego mężczyzny, który opuścił rozbity statek kosmiczny, rozciągnął wąskie usta w uśmiechu. Elektroniczny głos rozległ się w hełmie pierwszego astronauty. Co cię tak cieszy, Liu? Rozbiliśmy się, a ta planeta nie wygląda obiecująco. Po pierwsze, żyjemy. A po drugie, brunet spojrzał na ekran umieszczony po zewnętrznej stronie rękawicy. Wskaźnik pokazuje, że możemy ściągnąć hełmy, a nawet skafandry. Ciśnienie i skład atmosfery są niesamowicie sprzyjające, a temperatura wynosi 27 stopni Celsjusza. Tak, jak przewidywaliśmy. A nawet odrobinę lepiej. Witaj w drugim domu, Nathan. Liu nacisnął przyciski po obu stronach głowy. Klik. Powolnym, uroczystym wręcz ruchem ściągnął hełm. Zaciągnął oczy i wziął głęboki, pełny oddech. Proste, brązowe włosy porwał lekki wiatr. Na gładkich policzkach poczuł ciepło podmuchu. Roześmiał się głośno, a chwilę później wraz z nim Nathan. Mężczyzna podrapał brodę. Spoglądał przez okno, obserwując ze znudzeniem chmury kurzu unoszące się nad suchym pustkowiem. Myślę, że już czas. Liu wziął głęboki, ciężki oddech, zanim obrócił się w stronę głosu. Jesteś absolutnie, kompletnie pewien, że wysłałeś sygnał SOS? Jego zmęczone spojrzenie spotkało smutny wzrok kompana. W stronę Ziemi? Nathan potarł jasną szczecinę pokrywającą jego głowę. Dobrze wiesz, że tak. Już o tym rozmawialiśmy 1000 razy. Straciliśmy główne połączenie z bazą, a pojedynczy sygnał będzie potrzebował jakichś 2 lat, by tam dotrzeć. Dokończył za niego Liu. A zanim oni tu przylecą, minie kolejne 10 albo 20 albo 100, więc nie ma czasu czekać. Tylko lepiej zahibernować się na ten czas. Mężczyzna westchnął, wiem, wiem. Brunet wstał i podszedłszy do Nathana, położył dłoń na jego muskularnym ramieniu. Masz rację, już czas. Razem weszli do kapsuł. Razem kliknęli przycisk, aż do zewnętrznej interwencji. I razem po raz ostatni spojrzeli na skaliste pustkowie. Bip, trrr, jaj. Drzwi kapsuły otworzyły się powoli. Para buchnęła z urządzenia i po chwili ujawniła ciało mężczyzny. Najpierw zadrgał jego palec wskazujący. Potem pięść zacisnęła się i otworzyła, lecz w końcu powieki odchyliły się. Drgając, Liu się podniósł. Z jękiem potarł oczy i oparł się na łokciach. Gdy odzyskał w pełni władzę w kończynach, a oczy przyzwyczaiły się do światła. Leniwie skupił wzrok przed sobą. Jego wrzask natychmiast rozdarł powietrze. W mgnieniu oka odsunął się na skraj kapsuły. Co do cholery, szepnął pod nosem, spoglądając na stworzenie, które siedziało spokojnie na przycisku wyłączenia procesu hibernacji. Długa, wężowata szyja zakończona cienkimi czułkami była wyciągnięta w jego stronę. Drgała lekko i falowała z dziwnym grzechotem. Okrągły, brązowy tułów, pokryty błyszczącym śluzem, poruszył się niespokojnie. Po chwili zwierzę oddaliło się na stonogich nóżkach, z cichym chrzęstem, gdzieś w stronę kolorowych grzybów, które wyrosły na ścianie statku. Liu wypuścił ze świstem powietrze i patrzył, jak istota znika w jednej ze szczelin.
Mężczyzna wstał i wyszedł z kapsuły. Powietrze wypełniała cała kakofonia dźwięków. Bzyczenia, chrobotania, chrząszczenia, gwizdy, rechoty, świsty, szelesty i trzaski dobiegały zza pokrytych roślinnością ścian statku. Liu przeszedł kawałek po miękkim, bordowym mchu, by dotrzeć do kapsuły Nathana. Już z daleka widział, że nie jest dobrze. Całe urządzenie zostało zgniecione czymś, co wyglądało na pień lub gałąź drzewa. W dachu statku zionęła wielka dziura, przez którą można było dostrzec niebo oraz korony drzew. Gdy zobaczył kawałek czegoś, co niebezpiecznie przypominało kość, natychmiast jego oczy wypełniły łzy. Opadł na kolana przy grobie Nathana. Drogi przyjacielu, przysięgam, że... Rar! Przerwał mu głośny, wibrujący ryk. Mężczyzna ze szczerym strachem podniósł głowę i spojrzał w stronę, z której dobiegł go odgłos. Gdy cicho podszedł do szczeliny w ścianie, zdał sobie sprawę, że wszystkie dźwięki słyszane wcześniej nagle ucichły. Choć jego pole widzenia zostało ograniczone do kilkucentymetrowej wyrwy w metalu, mógł dostrzec bardzo wiele. Skaliste pustkowie, które pamiętał, zastąpiła kolorowa dżungla pełna roślin, grzybów i żyjątek. Wilgotny, puszysty mech pokrywał czarne pnie drzew i kapelusze nienaturalnie dużych grzybów. Kwiaty o dzwonach wypełnionych wylewającym się nektarem gościły insekty wielkości pięści człowieka. Woda skapywała z gęstych koron drzew na ogromne liście krzewów rosnących poniżej. Żywe kolory, dziwne tekstury, milion zapachów w powietrzu. Wszystko to rzucało mu się w twarz. Jednak on chwilowo widział tylko jedno. Drapieżnik, który przed chwilą wydał z siebie ten przeraźliwy ryk, znajdował się niepokojąco blisko statku. Przypominał tapira, tyle że był o wiele większy i posiadał dwa półżółkłe długie kły oraz ostre pazury. Jego ciało pokrywały białe i czarne plamy, a duże zamglone oczy wpatrywały się tępo przed siebie. Uszy drgały, nasłuchując. Liu wstrzymał oddech, obserwując zwierzę. Cisza tak nienaturalna dla dżungli sprawiła, że słyszał bicie własnego serca. A może serca zdeformowanego tapira. Stworzenie podeszło kawałek bliżej, wciąż nasłuchując. Nagle mężczyzna poczuł, że ma coś na twarzy. Ze strachem i obrzydzeniem sięgnął w to miejsce. Napotkał jakąś gulkę, więc chwycił intruza. Gdy spojrzał na własną dłoń, cichy jęk wydobył się z jego ust. Natychmiast strzepał wielką, zieloną mrówkę o widocznym kolcu jadowym, a drugą ręką zakrył usta. Było już jednak za późno. Z mlaskiem mchu i mokrej ziemi drapieżnik zaszarżował w stronę statku, znajdując większą wyrwę. Nim Liu się opamiętał, tapir wpadł już z trzaskiem do środka wraku. Mężczyzna wstał powoli, czuł, jak pot spływa po jego czole. Stworzenie wpatrywało się w niego z pochylonym pyskiem i kłami zwróconymi prosto w jego stronę. Drapieżnik z rykiem zaczął galopować. W mgnieniu oka astronauta podskoczył i chwycił się z kraju dachu. Podwinął nogi jedno uderzenie serca przed tym, jak żółte kły wdarły się w spróchniałe drewno nad kapsułą Nathana. Z jękiem i ogromnym wysiłkiem Liu podciągnął się na dach. Pod sobą usłyszał wściekły ryk drapieżnika. Gdy spojrzał w dół, ujrzał tapira spoglądającego w jego stronę. Wykrzywił spoconą twarz i pożegnał stworzenie wiązanką mocnych przekleństw. Gdy drapieżnik wrócił do dżungli, Liu opadł plecami na pomarańczowy mech pokrywający dach. Oddychał ciężko, patrząc w niebo pokryte długimi chmurami. Księżyce były wciąż zaskakująco dobrze widoczne. Myślał o tym, że gdzieś tam okropnie daleko znajduje się jego ziemia i baza ich misji, która zapewne nie ma pojęcia, co stało się z astronautami. Mężczyzna po kilku chwilach podniósł głowę i oparł się na łokciach. Jego uwagę przykuła wysunięta wyżej dalsza część statku. Wstał powoli i zaczął wspinać się na szczyt zniszczonego kokpitu.
Kilka ciężkich oddechów i przekleństw później znalazł się wystarczająco wysoko, by móc ujrzeć dżunglę rozciągającą się aż po horyzont. Korony drzew wyciągały swe różnokolorowe liścia w stronę niebios. Liu obrócił się w prawo, w lewo, do tyłu. Wtem coś innego niż drzewa lub latające stada ptaków przykuło jego uwagę. Zdał sobie sprawę, że widzi zabudowania. Coś jakby wieże, jakby budynki, czy mury. Rozszerzył oczy w niedowierzaniu. Usta rozciągnął w szerokim uśmiechu. Będę. Będę pierwszym odkrywcą obcej cywilizacji, krzyknął w dal, a jego słowa odbiły się echem ponad dżunglą. Uhu! Dla większej ochrony ubrał pełny skafander, nie licząc braku hełmu. Rękawice założył podwójnie, a jako broń wybrał długą i ostrą piłę do metalu, którą znalazł w dawnych pomieszczeniach technicznych. Na statku nie mieli plecaka, więc przerobił jedną ze skrzynek z narzędziami tak, aby mógł ją nieść na plecach. Spakował do niej racje żywnościowe, wodę i wszystko, co mogło mu się przydać. Pakując o tym myślał, ile lat minęło. Drzewa były ogromne, nie mogły urosnąć mniej niż 50 lat. A może jednak. Co w takim razie z ewolucją? Jakim cudem te dziwaczne stworzenia powstałyby w mniej niż tysiące lat? Pytania te dręczyły go strasznie. Pewna część jego duszy wciąż chciała zostać w kapsule, czekać na pomoc. Może znowu się zahibernować. Nim opuścił statek, wziął do ręki kartkę papieru wyrwaną z notatnika oraz długopis. I postanowił skreślić krótki list na wypadek, gdyby jednak ludzkość ponownie trafiła w to miejsce. Na początku zaczął pisać po angielsku, lecz po kilku słowach zdał sobie sprawę, że to bezsensowne. Zapewne i tak tego nie ujrzy. Nikt nigdy go nie ujrzy. Matka zawsze mówiła mu, że poezja jest głupia i beznadziejna. Lecz mimo to Liu zawsze, zawsze czuł pociąg do wierszy. Kiedy po raz pierwszy napisał haiku, jeszcze był dzieckiem. Mama powiedziała mu wtedy, że musi przestać próbować i że nie ma talentu. Po chwili namysłu zdecydował się wyrazić swoje uczucia w ojczystym języku. Minęło wiele lat, od kiedy ostatni raz napisał wiersz. Westchnął ciężko i położył kartkę w swojej kapsule. Niedługo potem wyruszył, zostawiając za sobą grób Nathana, statek, wiersz i wszystko, co znał i rozumiał. W obronie przed resztą wszechświata odzierżył pordzewiałą piłkę oraz skrzynię na narzędzia pełną suszonych wodorostów prosto z Atlantyckiego. Podczas pierwszych kilku kroków czuł na sobie spojrzenie setek maleńkich i większych par oczu, a w jego płucach wirowało wilgotne powietrze pełne tajemnic. Niepewnie stąpał po podłożu dżungli, odgarniając przed sobą chaszcze i czując się jak intruz. Zdawało mu się, że dżungla cały czas chce mu coś powiedzieć, ale on po prostu nie rozumie co. Było mu gorąco, strasznie gorąco. Udało mu się ocenić, że budynki powinny znajdować się na wschód od niego, więc z pomocą wielkiej gwiazdy poruszał się w tamtym kierunku. Starał się bezustannie skradać i nie wydać żadnych odgłosów. Szedł już cały dzień, więc rozbił obóz. Gwiazda zaszła prawie całkowicie, jednak księżyce niesamowicie rozświetlały las. Liu próbował rozpalić ognisko, ale niestety nie udało mu się. Ziemia, drewno czy cokolwiek, czego dotknął, było wilgotne. W końcu zjadł trochę prowiantu i położył się na mchu. Obudził się w środku nocy. Przewrócił się na drugi bok i pociągnął nosem. Zmarszył brwi i otworzył oczy. Zdawało mu się, że coś słyszał. Powoli wstał i wziął w dłoń piłę. Rozejrzał się wokoło, ale widział tylko rozłożyste liście krzewów i płatki kwiatów, po których okazjonalnie poruszały się insekty. Gwałtownie obrócił się w stronę, z której dobiegał dźwięk. Gdy zobaczył jakiś ruch pośród krzaków, poczuł, jak jego oddech przyspiesza, a krople potu występują na czoło.
Długi, przeraźliwy syk wypełnił powietrze. Wiedział już dokładnie, skąd pochodzi. Wydawało mu się, że widzi kawałek ogona grubości jego uda. Wziął krótki oddech, zamachnął się piłą w tamto miejsce. Sss. Krótki, głośny syk towarzyszył wielkiemu wężowi wyłaniającemu się z chaszczy. Mężczyzna, nie myśląc wiele, rzucił się na zwierzę, ciachając je ostrzem. Niebieska krew oblała go, a węż wydał z siebie ostatni syk. Liu dyszał ciężko, patrząc na przebitego gada. Przez resztę nocy nie spał. Po 3 dniach i 4 nocach dotarł do granicy dżungli. Jego serce wypełniła ogromna radość i spełnienie, gdy ujrzał niedalekie już mury czegoś, co powinno być miastem. Zza wysokich żelaznych ścian wyłaniały się metalowe dachy domów oraz wysoka wieża. Wszystko z żelaza, szepnął. Zmarszczył brwi, wytężając wzrok. Zdawało mu się, że na murach widzi ośmiornicę. Pełzącą po ścianie ośmiornicę. Przez moment Liu chciał się roześmiać w głos, ale w ostatniej chwili się powstrzymał. Zwierzę miało kilkanaście par oczu, kilka długich macek oraz śliską fioletową skórę. Mężczyzna wziął głęboki wdech i zebrał sobie siły, by wyjść na otwarte pole. Może to będzie mój nowy dom, a jeśli nie, niech umrę z przeświadczeniem, że spróbowałem. Po wyszeptaniu tych motywujących słów mężczyzna postawił pierwszy krok poza dżunglę. Potem drugi, trzeci, czwarty. Dumnie podążał w stronę murów. W pewnym momencie ośmiornice spostrzegły jego obecność i zebrały się nad bramą, wydając dziwne odgłosy. Gdy Liu stanął pod bramą, upuścił broń. Witajcie, mam nadzieję, że... Ostatnią rzeczą, jaką zobaczył, była struga czarnej substancji lecąca w jego stronę. Obudził się na zimnej metalowej posadzce. Z cichym jękiem oparł się na łokciach i w końcu wstał. Nagle zdał sobie sprawę, że jest kompletnie nagi i pokryty dziwacznym śluzem. Gdy zakrył rękami intymne miejsce, zobaczył, że nadgarstki skuto mu w żelazne kajdany. Spojrzał w górę. Otaczali go ośmiorniczy strażnicy, a przed nim znajdowało się podwyższenie. Na wielkim metalowym tronie, chronionym przez kilku strażników, siedział Nathan, wyszeptał Liu słabym głosem. Miał wrażenie, że zaraz zemdleje, ale się powstrzymał. Zamrugał kilka razy, przetarł oczy i wciąż patrzył z absolutnym niedowierzaniem. Jego kompan się bardzo zmienił. Nie miał na sobie żadnych ubrań, a jego kończyny zdawały się powoli transformować w macki. Oczy stały się niezwykle szkliste, a każdy jeden włos na jego ciele w jakiś sposób zniknął. Dawny towarzysz milczał. Dobry Boże, Nathan, jak dobrze. Oczy bruneta wypełniały łzy szczęścia. Myślałem, że umarłeś. Wprawdzie nie widziałem ciała, ale nie myślałem, że... Och, Nathan, jak dobrze cię widzieć. Król wciąż milczał i spoglądał beznamiętnie. Uśmiech Liu zaczął znikać powoli. Nathan? Mężczyzna na tronie wykonał ruch dłonią i powiedział coś w języku, którego Liu nie znał. Jedna z ośmiornic zbliżyła się do Japończyka. Gdy brunet zdał sobie sprawę, że coś jest nie tak, wykrzywił smutno twarz. Nathan, czemu byłeś? Macka ośmiornicy zacieśniła się wokoło jego ciała. Moim przyjacielem. Kręcąca się kula opadła lekko na ziemię. Silnik zgasł bezszelestnie, a ze ściany wysunęły się schody. Zeszły po nich trzy astronautki trzymające w rękach broń. Szybkim, lecz ostrożnym krokiem podeszły do ruin statku. Jedna z nich dotknęła przycisku na rękawicy. Misja numer 47 na planetę R01237. HK 5214. Pojazd kosmiczny zniszczony. Jak na razie brak oznak życia ludzkiego.
Astronautki weszły do środka. Jedna poszła sprawdzić kokpit, a druga pomieszczenia techniczne. Ostatnia z nich zbliżyła się powoli do jednej kapsuły, a następnie do drugiej. Zmarszyła brwi i wzięła w dłoń kartkę papieru zostawioną w środku urządzenia. Wciąż brak oznak życia ludzkiego, ale znaleziono ślady. Ślady. Kobieta zeskanowała japońskie słowa rękawicą i przeczytała tłumaczenie na angielski. Wciąż zapomniany, pośród gwiezdnego pyłu, czy powrócicie? Ktoś miał talent. Jednostka numer 3 powtórzycie? Nieważne. Brak oznak życia ludzkiego.